Miałam, słuchajcie, taki niecny plan, chciałam go wykonać już dwukrotnie, wczoraj go obmyśliłam, siedząc w swoim biurze, że skoro moje wystąpienie to jest efektywność, to sztuka odpuszczania, tam wcześniej jest rezygnacja, to zrobię taki performance, a mianowicie przyjdę, stanę na kropce i powiem, <laughs> ponieważ rezygnacja to rezygnuję i wyjdę. Drugi plan miałam tutaj, jak faktycznie kazano mi wyjść tam, wiecie, wyjść z sali, nie? Mówię, no to nie ma lepszego momentu, żeby zrezygnować, no ale jest szansa, że mnie już nigdzie nie zaproszą, jak tak zrobię, więc postanowiłam zrezygnować ze swojego planu rezygnacji. Nazywam się Ola Budzyńska i jestem wszystkim tym, o czym powiedziano wcześniej. Mam 40 lat i prawdopodobnie jestem najstarszą osobą na tej sali. Nie planowałam tego, szczerze mówiąc. Mam swoją firmę od 13 lat, mam swoją własną działalność gospodarczą. Od jakiegoś czasu jestem prezeską, żyję w XXI wieku jak i wy. I moja firma generuje w tym momencie kilkumilionowe obroty rocznie. Mam swój zespół, zarządzam ludźmi, także generalnie wszystko git. Wciąż jak wyjeżdżam na konferencje, prelekcje, warsztaty, wyjazdy poza swoje miasto zamieszkania, to jestem pytana: Ola, ale co ty zrobiłaś ze swoimi dziećmi? I jak jesteście ciekawi, odpowiadam, że przywiązałam je do płota i zostawiłam im psa do towarzystwa, żeby im było wesoło. I jak wyjeżdżam ze swoim gangiem, tak nazywam swój zespół, na takie wakacje pracownicze, co pół roku wyjeżdżamy sobie gdzieś daleko i pracujemy przez tydzień, a tak naprawdę to głównie się opalamy. To te z nas, które są mamami, również są pytane przez bliższą i dalszą rodzinę, ale jak to? Zostawiacie mężów tak samych, z dziećmi i z całym tym Majdanem i z tym domem i w ogóle z... No i jak wyjeżdżam dwa razy do roku z moją przyjaciółką na takie wyjazdy, już nie udajemy, że tam pracujemy, po prostu wyjeżdżamy, żeby się dobrze bawić, to mąż mojej przyjaciółki zawsze co pół roku zadziwiony, choć robimy to od lat, pyta, ale mam zostać sam na tydzień z dwójką dzieci? Zostawiasz mnie samego z tym wszystkim? No więc mamy XXI wiek, robię to, co robię, a wciąż dostaję tego typu pytania. I jako pani swojego czasu, jako właściciel czasu, bardzo dziwnie jest słyszeć, że nie słyszycie.
Uczę kobiety planowania, ogarniania, działania zgodnie z harmonogramem, przewidywania, no w dużym skrócie ogarniania swojego życia. Natomiast ja mam takie głębokie przekonanie, że robię coś dużo, dużo więcej i robię coś dużo, dużo ważniejszego niż tylko i wyłącznie to. I 2 lata temu, chyba 2 lata temu, może 2,5 roku temu, prowadziłam wystąpienie na TEDxie w Katowicach i tam mówiłam o tym, dlaczego uczę kobiety i tylko kobiety zarządzania sobą w czasie. I jak mężczyźni słyszą właśnie to, czyli uczę tylko kobiety, to pojawia się w nich pewne zaniepokojenie, ale jak to tylko kobiety? Znaczy coś jest z wami nie tak, że tylko kobiety, czy jesteście jakieś gorsze, czy głupsze, czy coś w tym stylu? A to zostawmy za chwilę, dlaczego tylko kobiety. Mnie chodzi o to zaniepokojenie. Mianowicie mężczyźni słyszą tylko kobiety, czują się i słusznie wykluczeni. Tak? No, tylko kobiety, no to nie ma tam miejsca dla mężczyzn. I to, na co chciałam zwrócić uwagę, to to, że mężczyźni bardzo mocno zauważają swoje wykluczenie. Ja prowadzę podcasty, nagrywam webinary, piszę książki, artykuły i ponieważ mówię do kobiet, to mówię w rodzaju żeńskim. Czyli wszędzie u mnie znajdziesz poszłaś, a nie poszedłeś. I ja za każdym razem wiem, kiedy mam nowego czytelnika albo słuchacza, albo oglądacza, ponieważ tenże czytelnik, słuchacz i oglądacz nie omieszka mnie poinformować. Cześć Ola, było super fajnie, masz zarąbiste podcasty, świetnie się uczyć od ciebie biznesu, ale dlaczego ty do mnie mówisz jak do kobiety? Jestem mężczyzną, gdybyś nie zauważył, nazywam się Paweł, Krystian, Marek, Zdzichu i cokolwiek jeszcze. Natomiast mówisz do mnie jak do kobiety, hello, napraw to. Kobiety nie mają problemu z tym, że są wykluczane, ale najczęściej nawet nie zauważają tego, że są w jakikolwiek sposób wykluczane. I chciałabym wam przytoczyć dwa zdania, mam tu napisane, dlatego mam to. Dwa pierwsze zdania z jednej z najbardziej znanych na świecie książek o zarządzaniu czasem. To jest książka, którą jestem przekonana, że wszyscy znacie. Jak nie znacie, to indywidualnie proszę się do mnie zgłosić, bo hello. Jest to książka, którą znają wszyscy, jest przetłumaczona na kilkanaście albo nawet kilkadziesiąt języków świata. I te pierwsze dwa zdania tej najbardziej na świecie znanej książki o zarządzaniu czasem brzmią: Dziękuję, że sięgnąłeś po tę książkę. Domyślam się, jak bardzo jesteś zajęty. I tę książkę napisał oczywiście mężczyzna, nie bądźmy zaskoczeni. I Mężczyzna, który zdecydowanie nadużywa słowa sukces. To słowo na każdej stronie tej książki występuje co najmniej kilka razy i nigdzie nie jest wytłumaczone, co to ten sukces jest i jak autor ten sukces postrzega, jak go rozumie. Natomiast trzeba by być bardzo nieogarniętym pięciolatkiem, żeby po przeczytaniu tej książki nie zorientować się, że ten sukces rozumiemy tak jak to drugie anglojęzyczne wystąpienie, czyli albo masz bardzo dużo pieniędzy, albo masz bardzo prestiżową pracę, w której zarabiasz bardzo dużo pieniędzy. Nie? Takie połączenie. Tak ten sukces jest rozumiany. Natomiast ja mam dla was zagadkę. Zgadnijcie, ile razy w tej książce, najbardziej znanej książce o zarządzaniu czasem, autor wspomina o tym, jak robić ten sukces, jak realizować tę swoją strategię zawodową, jak rozwijać swoją karierę zawodową i jednocześnie wychowywać dzieci. Albo, jeszcze trudniejsza zagadka, zgadnijcie, ile razy ten autor w tej najbardziej znanej na świecie książce o zarządzaniu czasem mówi o tym, jak zarządzać swoją firmą i swoimi pracownikami i jak uczyć ich organizacji czasu i zarządzania tym czasem, gdy twój młodszy syn przychodzi ze szkoły z jelitówką i potem przez 2 dni robi bleh, a potem zaraża starszego syna i ten starszy syn robi przez 2 dni bleh, a potem zaraża ciebie i ty przez 2 dni robisz bleh, a potem ty zarażasz psa i jest w ogóle totalne pandemonium. Można się nad tym zastanawiać. Ja wam podpowiem. Ani razu. Ani razu. Co ciekawe, ten autor ma żonę i czwórkę dzieci. I można wnioskować, oczywiście to jest tylko i wyłącznie mój wniosek, on może być nieprawdziwy, ja powinnam napisać do pana Briana i spytać go tak naprawdę wtedy, jak będę na następnym TEDzie, to wam powiem, jak dostanę odpowiedź, ale pewnie jest mała szansa, że pan Brian mi odpowie. Ale wnioskuję, że pan Brian nie pisze nigdzie, nie mówi nigdzie i nie wspomina nigdzie, jak łączyć te dwie strefy naszego życia, ponieważ pewnie nie musiał tego robić. Nie musiał łączyć tych dwóch stref swojego życia w swoim własnym życiu. Więc dlaczego uczę tylko kobiety? Przytoczę wam historię, którą przytaczałam na tym wcześniej wspomnianym TEDxie w Katowicach. Nie dlatego, że jestem leniwa, tylko że ta historia jest genezą tego, dlaczego uczę te kobiety. Nie? No i nie, jak to jest przyczyna, no to nie mogę sobie tej przyczyny zmieniać co roku, żeby było fajnie na wystąpieniach publicznych. I przyczyna jest następująca. Otóż gdy ja, zanim w ogóle Pani Swojego Czasu istniała w mojej głowie albo gdziekolwiek indziej, ja byłam tak zwaną, to tak bardzo dumnie brzmi, szczególnie pewnie na Akademii Ekonomicznej, przepraszam, Uniwersytecie Ekonomicznym, Byłam trenerką umiejętności miękkich. To po prostu oznacza, że szkoliłam pracowników i kadrę zarządzającą korporacji z zarządzania czasem, z time management, hello, lepiej brzmi, z efektywności osobistej i z radzenia sobie ze stresem. I jak mnie czasem firmy pytają obecnie, hej Ola, zrobiłabyś dla nas szkolenie? Oczywiście oni nie piszą hej Ola, oni piszą dzień dobry, szanowna pani Aleksandro. Ja myślę, aha, to o mnie chodzi, dobra. Więc jak mnie czasem pytają, jakie już firmy przeszkoliłam, to ja im mówię, wiecie co, krócej będzie wam napisać, jakich nie przeszkoliłam, bo przeszkoliłam praktycznie każdą korporację, UBS też. Więc gdy prowadziłam te szkolenia z time managementu dla tych pracowników korporacji, oczywiście to były koedukacyjne szkolenia, były na nich kobiety i mężczyźni. No i oczywiście, że miałam szkolić z zarządzania czasem w pracy i organizacji w pracy i efektywnością w pracy i radzenia sobie lepiej w pracy, no bo wtedy, bo teraz już się to zmienia, korporacje nie za bardzo były zainteresowane tym, jak ta nasza efektywność w domu wygląda, nie? To tam pal licho, ważne, że tutaj w robocie jest w porządku. Ale ponieważ ja jestem strasznie wścibską i ciekawską osobą, to ja zawsze przemycałam takie pytanie do tych moich grup 10, 12, 15 osobowych, a mianowicie pytałam, słuchajcie, a jak wy już macie tą pracę z głowy i wracacie do domu, to jak wy zarządzacie tym swoim czasem? Tak w domu, prywatnie, nie? Jak już te zadania z roboty idą sobie gdzieś. I zauważyłam, i chciałabym po raz pierwszy podkreślić, podkreślę to pewnie kilka razy na tym wystąpieniu, że to jest moje doświadczenie. I zauważyłam, że uczestnicy i uczestniczki reagują inaczej w zależności od płci na tak samo zadane pytanie. Kobiety, przypominam, że to są kobiety na szkoleniu, więc pracują, tak? Mają etat w pracy zawodowej. Kobiety miały dwa rodzaje reakcji, albo totalny słowotok, albo takie posępne zamyślenie z takim strasznie umęczonym wyliczaniem tego, co one mają zrobić po tym, jak już skończyły pracę i wracają do domu. Więc generalnie zaczynały od tego, że no oczywiście tam wsiadają najczęściej w samochód, muszą pomyśleć o tym, żeby odebrać dziecko ze żłobka, przedszkola albo szkoły, w zależności od tego, na jakim etapie edukacji to dziecko jest. Potem muszą się zastanowić, żeby kurde pojechać zrobić jakieś zakupy, ale w zasadzie to Jezus Maria, żeby się, broń Boże, to młodsze nie obudziło, bo jak zacznie ryczeć w drodze do tego, to nie zrobimy zakupów, a nie daj Boże, jak ten dwulatek zrobi bunt dwulatka na środku supermarketu, to już w ogóle jesteśmy w dupie i nigdzie nic nie załatwimy. Potem jak wracam do domu, to myślę o tym, jakby tutaj te dzieci szybko, wiecie, jakoś spacyfikować, niech usiądą i dadzą mi święty spokój, bo ja muszę przygotować obiad, bo ja muszę przygotować jakiś tam posiłek, bo muszę coś ogarnąć na jutro. W zasadzie wypadałoby coś uprać, bo mam jutro konferencję, potem wypadałoby to uprasować, bo taka nieuprasowana to trochę nie wypada. Trzeba by jeszcze kolację przygotować, która jest wieczorem, no już nie mówiąc o ogarnięciu domu, a sprawy związane z przygotowaniem stroju na Halloween albo Dzień Dzikich Fryzur w szkole moich dzieci nie daj Boże, ogarnięciu logistycznym trójki dzieci, z których każdy ma jakieś zajęcia dodatkowe w różnych miejscach Krakowa, to o tym już w ogóle nie myślę, bo już jestem zbyt zmęczona całym tym wymienianiem. Więc tak reagowały kobiety. W skrócie zadania, zadania, zadania. Natomiast jak reagowali mężczyźni na to samo zadane pytanie, czyli słuchajcie, jak sobie radzicie z tymi sprawami organizacyjnymi, zarządzaniem czasem i tak dalej w domu. Mężczyźni reagowali tak. Ale, i teraz odpowiadają ci bardziej zaangażowani, ale w sensie, że o co ty nas pytasz? Że, no mówię, no wiesz, no w domu, nie, wracasz, jak tam organizujesz te zadania, harmonogramy, plany i tak dalej. A, nie no, ja wracam do domu, no jestem. I słuchajcie, ciekawa sprawa, reakcja w Katowicach była dokładnie taka sama, ale ja przygotowując się do tego wystąpienia postanowiłam sobie sprawdzić komentarze, bo jak wiecie, to wszystko ląduje na YouTubie i można sobie sprawdzić komentarze. Uwaga, czytam. Feministyczne ścierwo. Kompletna bzdura. Wstępna kwestia o mężczyznach jest zbędna, zakłamana oraz seksistowska. Jeden komentarz bardzo merytorycznie wspomagający. Baby najpierw robią burdel, a potem go sprzątają. No i mój ulubiony, który wnosi najwięcej do tej dyskusji. Dlaczego ona jest w spodniach? Dużo też było komentarzy na k i nie był to bynajmniej słowo kopytko, ale nie będziemy tutaj tych komentarzy przytaczać. I słuchajcie, ja się z tym jak najbardziej zgadzam, w tym sensie, że ci z was, ci z nas, którzy nie mają takiej sytuacji, którzy żyją jak najbardziej w związkach partnerskich i robią to wszystko, co tam jest powiedziane wespół ze swoją kobietą, małżonką, mężczyzną czy kimkolwiek jeszcze, mają prawo powiedzieć weto! Kurna, nie zgadzam się, no bzdury gadasz kobieto, kompletne bzdury, u mnie jest inaczej. Miałby prawo tak powiedzieć mój mąż, powiedziałby, ty Budzyńska, co ty zdurniałaś? Przecież u nas to może nawet ja więcej robię, nie? Ty tylko po tych prelekcjach jeździsz, że ja tam kurna ogarniam to wszystko w domu. Więc na pewno, ja wiem, jestem świadoma, znajdą się takie osoby, które powiedzą, nieprawda, tak nie jest. Tylko czy aby na pewno my jako dorośli, wykształceni, uprzywilejowani ludzie z dużych miast, bo mam nadzieję, że macie świadomość, że jako mieszkańcy Krakowa z wyższym wykształceniem jesteście uprzywilejowani, na pewno zdajecie sobie sprawę, że to, że w Krakowie można komunikacją miejską dojechać z praktycznie każdego miejsca do każdego innego miejsca, nie oznacza, że w każdym miejscu w Polsce tak jest. To, że w Krakowie mamy teatry i co tydzień możemy oglądać inny spektakl teatralny, nie oznacza, że w innych miejscach w Polsce tak jest. Nawet nie mają teatrów, nie mówiąc o tym, żeby co tydzień mieć inny spektakl. I to, że my mamy model partnerski w naszym związku, nie oznacza, że w całej Polsce tak jest.
W 2018 roku CBOS zrobił badania, w których postanowił sprawdzić, no jak właśnie ten partnerski model rodziny wygląda w Polsce. I słuchajcie, wygląda świetnie. A mianowicie wszyscy Polacy deklarują, yo, mamy partnerski model rodziny i co mi zrobisz? Więc jest super, naprawdę jest super. Wszędzie mamy partnerski model rodziny. Niestety, jak pogrzebiemy trochę głębiej w tych badaniach, okaże się, że partnerski model rodziny w Polsce polega głównie na tym, że i kobieta, i mężczyzna zarabiają w tej rodzinie. W sensie do pracy chodzą. Jak pogrzebiemy jeszcze głębiej w tych badaniach, to okaże się, że partnerski model rodziny polega na tym, że część zadań postrzeganych jako typowo męskie, za chwilę powiem, jakie to są zadania według badaczy, jakże super fajnie zostały po połowie podzielone między kobiety i mężczyzn. W sensie mniej więcej tyle samo czasu robi to kobieta i mężczyzna, albo robią to na przemian. Te typowo męskie zadania przez badaczy zostały jako naprawianie drobnych usterek w domu, delegowanie naprawiania drobnych usterek w domu i załatwianie różnych urzędowych spraw poza domem. Nie pytajcie mnie, dlaczego akurat takie, no to badaczy trzeba by spytać. Ale jak pogrzebiemy jeszcze głębiej w tych badaniach, to się okaże, że typowo kobiece zadania, zaraz też powiem jakie, robią dalej głównie kobiety. 80% niektórych z tych zadań robią wyłącznie kobiety w naszych partnerskich modelach rodziny. Te typowo kobiece zadania to jest pranie, prasowanie, gotowanie i szykowanie posiłków, porządkowanie, sprzątanie, opiekowanie się dziećmi i innymi niesamodzielnymi osobami w rodzinie, czyli najczęściej osobami starszymi albo niepełnosprawnymi. I możemy sobie powiedzieć, u mnie tak nie jest. Możecie powiedzieć, ja tak nie mam, albo nigdy tak nie będę miała, bo wiecie, ja mam 40, a wy nie. To nie zmienia faktu, że statystycznie na 10 kobiet 8 ma dokładnie taką sytuację, że po swojej pracy zawodowej wraca do drugiego etatu. A tylko dwie siadają z herbatą i myślą sobie, ale fajnie, dzisiaj Zenek to będzie robił, bo nie wiem, robimy to na zmianę. I ja absolutnie nie chcę powiedzieć, że to jest wina mężczyzn. Czasami, jak pracuję z kobietami, mam wrażenie, że jest wręcz odwrotnie. Jeśli w większości gospodarstw domowych to kobiety odpowiadają za wychowanie dzieci, to znaczy, że to my wychowujemy takich mężczyzn, którzy w przyszłości mają taki, a nie inny model rodziny. To my, jako kobiety, przeważamy w zawodach opiekuńczych nad dziećmi. Te zawody są wybitnie sfeminizowane, więc to my mamy wpływ na to, jak to będzie wyglądało.
I ja bym chciała powiedzieć, drogie kobiety, odpuśćcie, zrezygnujcie, przestańcie tak strasznie wszystko chcieć kontrolować. Przestańcie uważać, że wszystko robicie najlepiej i że jak wy nie zrobicie, to się świat zawali. I że jak wy nie zrobicie, to wam nikt nie dorówna. Przestańcie matkować. Przestańcie uważać, że wasi mężczyźni to są wasze dzieci. Nawet sobie nie wyobrażacie, jak dużo kobiet pisze o swoich mężach. A mam takie trzecie, czwarte, piąte dziecko. Piąte to jest mój mąż. On taki biedny, nieporadny, nic nie potrafi. Spokojnie, on pilotuje samolot, ale kurde, nie potrafi pralki obsłużyć. Strasznie trudne 5 guzików. Przestańcie to robić. I drodzy mężczyźni, przestańcie nam pomagać. Pomaga to mi pomoc domowa, której płacę. Zacznijcie współuczestniczyć w tym, co się dzieje w waszych domach. Dziękuję bardzo.